Siemano wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony Szakal i witam was w kolejnym odcinku Dark Sector. Przypominam, że w ostatnim odcinku ukazała nam się jakaś dziewczyna, która zdradziła naszemu bohaterowi, że pracuje dla tego gościa, który nas zainfekował. Dlatego, co ciekawe jest, wyznała również, że spodziewa się jakiejś dostawy. A więc ruszajmy dalej. Przekonajmy się, co to za dostawa, co ta dziewczyna knuje. O, nawet jest napis, rozdział 5, dostawa. Także przekonajmy się, co nam ta
Go ahead.
historia przyniesie w rozdziale 5.
Swear my head is coming apart.
Double the suppressant dosage.
Transmitter is down, but Messner's still out there. He's got military cooperation in a big way, prototype hardware.
Did you make any contact with his defectors? Was Nadia there?
No. No, sir. I think I hear some Kamovs overhead.
He's still hell-bent on exporting the infection. If he hopes to make profit, he'll likely have sample antibodies.
Okay, where are the choppers heading?
An unregistered handy-sized freighter docked nearby should be 5 miles southeast of your position. Secure a sample of the shipment and destroy the rest.
No, to także właśnie zostały przedstawione nasze cele misji. O, czekajcie, bo coś tu chodzi. A, robocik się znalazł. Także my mamy iść po tą właśnie dostawę, zabezpieczyć próbkę, a resztę po prostu zniszczyć, żeby nie wpadła w jakieś niepowołane ręce. Dobra, mamy robocika, a jakby go tak uraczył prądem? A, zamknęli mi drzwi, no to go nie uraczę niczym. Chyba że swoją osobowością. Nawet mocny rzut nic mu nie robi. A nie, czekaj, zachwiało go. Okej, spróbujmy znaleźć jakąś bazukę albo coś w ten deseń wybuchowego. Na razie mam granacik. I to nam mogłoby dać... O! Musimy się jakoś dostać do tego czarnego czegoś, co wygląda jak płachta na żuka. Jak na razie nie żyjemy, więc... Dobra. Spróbujmy jeszcze raz zatem.
On sobie podejdzie, akurat. No i wszystko. I teraz jest nasza szansa, bo go oszołomiliśmy. Lecimy, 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 lecimy. Dysk zrobimy na ogień. Kurde, on jest jakiś pierdolnięty. Cwaniaczek, kurde, bo ma rakiety. A właśnie, rakiety, a my mamy tą umiejętność odbijania. Tak mi się właśnie przypomniało, nie? No i? Co mi zrobisz? O kurde, nie sądziłem, że to tak szybko minie. Dobra, spalmy to. Nie widzę tutaj żadnego RPG. Więc jedynie naprawdę chyba naszą ostatnią linią obrony będzie nasza tarcza. Lub naelektryzowana broń. Dupa mu się zaświeciła na czerwono, jak u jakiegoś robaczka świętojańskiego. Dobra, dobra, ej. To nasza postać wyprawia. Spróbujemy stąd dostać, ale nie jestem pewien, czy w zasięgu wystarczy. Raczej chyba nie. Nie. Trzeba gdzieś podejść bliżej. Elektryzujemy to jeszcze raz. I w momencie, w którym go rzucę, idę szybko za niego. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, nic to nie daje. Musimy znaleźć inny sposób. Elektryzujemy sobie to jeszcze raz. I jeszcze raz. I teraz ogień. Bez materiałów wybuchowych raczej ciężko. Matrix, kurwa. Wystrzel rakietę. Ble, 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 ble. Hahaha. Dobra, ewidentnie coś trzeba z tą elektrycznością zrobić, tylko co? Najpierw go czepnąć elektrycznością, później ogniem, czy jak? Nie ogarniam. Chyba że on naprawdę się robi teraz wrażliwy. A tu gościu siedzi w tym. Szakal na przejażdżkę. Kurde, wzięli mnie na przejażdżkę. Dobra, prawy przycisk myszki, przybliżenie. Aha, takie buty. Tu się coś otworzyło. Ale to jest mocne. Ale czemu moją ksywą go akurat nazwali? A to ogień mnie tak rzeźbi.
Przynajmniej tyle dobrego z tego robocika jest to, że jest celny ten machine gun. Masz przerąbane teraz. Oj, ziomeczku, ziomeczku. Tamten zobaczył płonącą beczkę, która zaraz eksploduje, od razu się zebrał. Ale podoba mi się coś takiego. Jak z tego wyjść? Da się wyjść? Dobra, wychodzimy. Chyba nie ulegnie samozniszczeniu czy coś. Może będzie jeszcze potrzebne. Jak na razie sprawdźmy, co się kryje w tym budynku. No i dupa zbita, nie ma nic. Jest tylko wejście do czegoś. A, to jakby szyny kolejowe? A no tak. Gdzie lecisz? Tędy się nie przeciśniemy. Dobra. To biegniemy wzdłuż szyn. Zobaczymy, może nikt nam nie wyskoczy. Zapisywanie. Naładuj dysk dowolnym żywiołem. Następnie wciśnij T, aby go zdetonować. O, nieźle. Czyli co? Możemy naładować to? Fajnie.
No i teraz ogień z dupy. Cyhy. Warto było spróbować, co nie? No ale tak to właśnie mniej więcej działa. Dobra, już przeczytałem, nie musisz mi pokazywać tego, że cię ręka swędzi na wpierdol komuś.
You'll always be sick. Something to be destroyed.
Ale słodkie hedziki siadają. Idealnie? Siedzi! Wow, pizdu poszedł. Tu chyba centralnie pod nogiem mu trafiłem tego granata. Jebaniutki się pokazał nie wiadomo skąd. Ci dam cover me. Pocoveruj się z mózgiem na ścianie. Ty, dobrą metodą na podejście do nich, teraz właśnie ogarnąłem, jest tak. Bierzemy sobie to, podchodzimy na tej mocy i jeb detonacja. Tak trzeba będzie spróbować. Niech wiedzą, że nie jestem byle kim. Tylko mają do czynienia z mutantem. No co jest? C. Naboje chyba płaskooczkowe, bo kurde nie przebijają. To znowu. Myślałem, że to tutaj ten, a to jakaś chyba rozczłonkowana część ciała leżała. O, jest. Odważny. Jak zwykle musi tą demóweczkę sobie pokazać, jaki to nie jest. I nara. A, dwóch shotgunowców, a ja myślę, że jeden. To to prezent? <laughs> Na farcie, ale zawsze.
O, leci, odważny. Masz tam prezencik. Ten granat gdzieś się wcisnęło pod ziemię. Adios. Poszedł kolejny tak. Geronimo! Uhuhu. Mógł się nie patrzeć przez tą tarczę, to by przynajmniej widział, że granat leży pod nogami. A tak to sobie jeszcze nawet na niego stanął. No, jakim trzeba być debilem? O. A masz granata, baw się tam z nim. Dobra, przez podłogę. Przez podłogę oni nie mogą do mnie strzelać. Przynajmniej ja do nich nie mogę strzelać, a nie wiem jak oni. To oni mnie jakimś dymnym czy gazowym naparzają. Odblokowano rykoszet. Zabito wroga odbitym pociskiem. No shit. Kurde, jaka ta tarcza jest OP. Czemu ja wcześniej tego nie używałem? Jedziemy sobie do typa, podchodzimy na metr odległości. Jebania. I to jeszcze co najlepsze, to rykoszetuje. Czyli po prostu odbija pociski do nich. Wszystko, co oni dają do mnie, odbija do nich. O, patrzcie. Bam! To jest takie OP, że ja pierdzielę. Dobra, gdzieś polecieliśmy. Co, statek? Jakaś łajba? Statek piracki? Kapitan Sparrow tu gdzieś jest? Halo? No debil, kurwa debil. Idealnie. Ideolo. Trollololo, ideolo. O, jeszcze nawet granaty mogę odbijać.
No dobra, tu jest chyba jakieś przejście. Nie, to jest z powrotem do tego miejsca, które mnie tu przywiodło. Ale tylko z drugiej strony, bo stamtąd wyszedłem, mogłem też z tej strony wyjść. O, alarm już włączyli. Gdzie lecisz? I gdzie lecisz? Jest tam w oddali, ciekawe czy go trafię. Dostał, dostał, dostał. I to by było na tyle. O, z góry to fajnie się ich wyzabijało. Teraz przyjdzie starcie. O, bazuka. Bazuka i rakiety chyba. No jasne. Coś tu będzie grubego. A ten biega w tej nazad. Już nie pobiegasz. Mhm. No to już wiem, do czego ta bazuka jest. Ten RPG. A ciekawe, czy to działa też na niego. Czekaj, kolego, już do ciebie idę. Dam ci covering fire taki, że nie zapomnisz do końca. Proszę cię bardzo. No i dobra, dostał. O, jakąś dziurę zrobił. Ale co się stało z jego wrakiem? Postawimy sobie tą rakietę tutaj, zaraz przy amunicji do niej. Spacja, aby zeskoczyć. No, skocz, jeszcze telemarka odpierdol. A tu jest ten wrak. Czyli jednak twórcy pomyśleli dokładnie w ten sam sposób, co ja. Nie ma, że wybucha i rozpierdziela na drobne metale. A, weszło. Weszło szydło z worka.
Zaraz się wami zajmę. I to nawet prędzej niż wolniej. Bo pierdzielę, żeby mi tu coś i zaraz wyskakiwało. Jeden już dostał. Czekaj, tutaj po nim nie ma nic. Jest przycisk. O, zmieniło na zielono, no tak. Czerwony nie możesz, zielony możesz. Dobra, tutaj wyrwał bańkę. Jeszcze który żyje? Tu żyje, coś się zajada. O, widzicie, warto eksplorować. Siła ognia. I jeszcze odblokowaliśmy achievement. Co to, łódź podwodna, czy co to jest? O, demowa. To oglądajmy. Bądźmy ciekawi. Coś niby wyskoczyło, ale co? No, coś niewidzialne. I po co ci było otwierać te drzwi? Ciekawość, pierwszy stopień do piekła. No to super, jeszcze brakowało tego, żeby nas zatopił.
Not now, Yargo!
Okej, 10 minut na ucieczkę. Tylko którędy? Jak na razie nie widzę żadnego... O, jest, dobra. Nie było tematu. Zauważyłem drabinkę. Dobra, jesteśmy stopień wyżej. Dawaj mi tą skrzynię jak najszybciej. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj kolega odpoczywa. Ale co nie byłoby za łatwo, to muszą dać nam przeciwników jeszcze po drodze, co nie? O, jakieś topielce wyskakują. Dobra, i znowu zabłądziłem. Ja też mam ataki ręczne.
Dobra. Jakaś wskazówka, cokolwiek? Bardzo by była przydatna. A, już chyba wiem. To trzeba rozstrzelać, tam to się beczki rozsuną, nie? Halo, poczekajcie na mnie. A nie, to one chyba tam się zatrzymają. Tak jakby. O. Dobra, elektryczność. Skąd wziąć elektryczność? Poczekajcie, zajmę się tymi dwoma jeszcze. I widzę elektryczność tam. Dzięki. Kurde, z elektrycznością teraz to będzie ciekawie właśnie. Jak wszystko we wodzie i elektryczność. Biorę amunicję. 7 minut. Kurde. Czas nagli. Ile to masz HP? Po jednym headzie nic. Ale suchar, nie? Dobra, nie mam czasu na was, bo mnie tu naprawdę czas goni. Czyli co, że muszę się tu przecisnąć na tej kamerze i... Tak jest. To się udało nam za pierwszym razem, na szczęście. Otwieraj, otwieraj. Co jest grane? Nie porazi? Nie porazi. Myślałem, że nas porazi. Dobra. Kolejna zagadka. Ogarek nam tu wylazł. Kolejna zagadka, jak otworzyć tamte drzwi. Mhm. Czyli tutaj jest identyko. O. Tylko że podwójnie tym razem. Trafiłem? Oczywiście. Dawaj, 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 póki to nie zgasło. Dawaj do tych drzwi. I jebut. Pierdalaj. Kurde, za każdym razem mnie tak potrąca. 6 minut zostało. A to już chyba tyle. Po raz kolejny zagadka logiczna, ale taka nielogiczna. I po co ci było się chytać tego ładunku, chłopie?
Yargo! What's going on?
Jargo to prawie jak cargo.
They are breaking in.
They found me.
Just hang on. I'm on my way.
A, już pożyłeś trochę.
Don't be stupid.
Jesteś dziadkiem.
It was only matter of time.
Shit.
Shit. O, i tak, moi drodzy, jest rozdział 6 Przynęta. Także na ten odcinek to by było tyle. Ja się z wami żegnam i zapraszam od razu do następnego odcinka, który ukaże się już niebawem. Trzymajcie się ciepło. Cześć.